Jeżeli budowa tunelu pod cieśniną Beringa kiedykolwiek zostanie rozpoczęta, bo jak wiadomo jeszcze się to nie udało, szacuje się, iż na jej ukończenie potrzebnych będzie około dziesięciu lat. Tak krótki okres realizacji wiąże się z możliwością podzielenia dążenia na krótsze odcinki przy wykorzystaniu wysp Diomedesa jako punktów startowych. Czy jednak do tego dojdzie? Nie wiadomo. Na razie jest więcej wątpliwości niż faktycznych możliwości realizacji takiej inwestycji. Sytuacja gospodarcza jednak zmienia się dość dynamicznie, dlatego szansa na budowę kolejnego cennego dla trzech światowych potęg korytarza transportowego nadal istnieje. Obecnie w realizacji tego, tej inwestycji największą przeszkodą stała się wojna w Ukrainie, którą rozpoczęli Rosjanie, a Amerykanie, wiadomo, są po drugiej stronie. Także zobaczymy, co będzie. Na dzisiaj tyle. Jeżeli masz pomysł na kolejny odcinek, to podziel się nim ze mną w komentarzu.